Też mnie nie ma tam, jedna na milion.
Poruszenie wielkie w showbiznesie, w centrum uwagi ona, Roxy Węgiel, którą słyszymy na finał godziny dziewiątej w Radiu S K dwa. Poruszenie, no bo dziennikarze wywęszyli, że być może Roxy jest już po ślubie. Tata artystki ucina dyskusję i mówi, że nic nie wie, a ktoś zauważył, że ponoć we wpisie do rejestru firm Roxy ma już dwuczłonowe nazwisko. No i tak to jest. Czego ojciec ci nie powie, to Centralna Ewidencja i Informacja o Działalności Gospodarczej wyśpiewa ci jak z nut.
Reklama.
Jeszcze klik i gotowe. Mam konto w Credit Agricole.
I co teraz?
Co tylko chcę w tysiącach miejsc w Polsce, bo mam rabaty na zakupy i nawet osiem procent na lokacie.
Hmm.
Ty też możesz tak mieć. Pobierz apkę C A dwadzieścia cztery Mobile, otwórz konto w Credit Agricole i chroń swoje oszczędności z lokatą nawet na osiem procent. Zyskuj z rabatami na zakupach do czterdziestu procent w tysiącach miejsc w Polsce. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Lokata powitalna to oferta promocyjna na sto osiemdziesiąt dni do konta dla Ciebie, V I P lub M U V. Minimalna kwota lokaty tysiąc złotych, maksymalna czterdzieści tysięcy. Oprocentowanie stałe jeden i pięć dziesiątych procent w skali roku może zostać podwyższone do ośmiu procent, jeśli spełnisz warunki promocji. Oferta do trzydziestego kwietnia w aplikacji C A dwadzieścia cztery Mobile i placówkach dostępna raz w ciągu czternastu dni po otwarciu konta. Z oferty nie możesz skorzystać, jeśli miałeś, miałaś u nas konto w ciągu ostatnich dwóch lat. Szczegóły w regulaminie lokaty powitalnej cztery i regulaminie Klubu Korzyści.
Poszukując trwałości, wybieraj Transbruk. Transbruk. Oferujemy sprzedaż kostki brukowej i płyt tarasowych od takich producentów jak Polbruk, Forbet czy Bruk-Bet. To nie koniec. W ofercie mamy także ogrodzenia firmy Joniec oraz to, co wszyscy kupujący lubią najbardziej. Korzystne ceny i rabaty. Transbruk. Od projektu poprzez zakup aż po transport z rozładunkiem i układanie kostki. Więcej na trans myślnik bruk kropka p l sześćset sześć siedemset sześć sto dziesięć.
Tyle tu zieleni, tyle tu wszystkiego, bo to Apklan stawia osiedle Potockiego.
Jakie piękne miejsce, jakie piękne domy, bo to Apklan stawia tak, byś był zadowolony.
Jest i szkoła, i sklepy, autostrada, lotnisko, bo to Apklan stawia tak, że wszędzie jest blisko.
Nie ma na co czekać, już to teraz wiemy, nie wiem jeszcze jak wy, bo my
kupujemy.
Osiedle Potockiego. Miejsce postojowe zewnętrzne gratis w cenie mieszkania. w w w kropka apklan kropka com.
Niskie ceny dla wszystkich. Teraz w Delikatesach Centrum zeskanuj aplikację Biedronki lub Lidla i oszczędzaj tyle samo albo więcej. Tylko dziś płyn do W C Domestos jeden litr sześć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jutro masło polskie ekstra mlekowita trzy siedemdziesiąt pięć przy zakupie sześciu sztuk. Cena przed pierwszą obniżką siedem czterdzieści dziewięć. Szczegóły promocji w sklepie i na delikatesy kropka p l. Delikatesy Centrum. Dla wszystkich.
To będzie ostatnia reklama.
Co łączy tak różne modele Mazdy? Flagową Mazdę C X sześćdziesiąt i rodzinnego suwa Mazdę C X pięć albo elektryczną Mazdę M X trzydzieści? Łączy je nie tylko japońska dbałość o każdy detal i sześcioletnia gwarancja. Łączy je również to, że każdy z modeli dostępny jest od ręki i w atrakcyjnych cenach. Przyjdź do salonu i przekonaj się. Mazda. Crafted in Japan. Odwiedź salon Mazda Danuta i Ryszard Czach w Rzeszowie.
I po reklamie.
Sponsorem audycji jest firma Widok, producent energooszczędnych okien i drzwi.
Sponsorem programu jest Oponeo kropka p l. Opony z dostawą do domu lub warsztatu. Oponeo kropka p l.
Po dosyć słonecznym poranku w regionie z każdą godziną będzie nam przybywało chmur. Na termometrach w Rzeszowie, Krośnie, Jaśle w tym momencie mamy od szesnastu do siedemnastu stopni. A temperatura może nam podskoczyć jeszcze mniej więcej o dwie kreski według prognoz. Dziś nie powinno padać, jutro tutaj podobnie również osiemnastka na plusie i również sporo chmur. Jeszcze na moment wyjeżdżam na drogi w regionie. W Rzeszowie o tej porze nieco większy ruch na Lwowskiej oraz żołnierza Armii Wojska Polskiego, do tego Piłsudskiego.
Sponsorem programu jest firma Widok, producent energooszczędnych okien w linii Gold Energy. w w w kropka widok kropka com.
Sponsorem programu jest Oponeo kropka p l.
Wybiła dziesiąta, Marcin Procki, zapraszam na newsy w S K dwa. Rusza ogólnopolski projekt In Vitro. Pierwsze pary będą mogły z niego skorzystać.